Pytanie, które brzmi, czy warto być wiernym swoim ideałom, to pytanie takie rozprawkowe, typowo rozprawkowe, do którego można właściwie dopasować mnóstwo lektur. Wszystkie te lektury są omówione na platformie e kurs kropka p l, zarówno jeśli chodzi o treść, jak i o ich wymowę. Ale zastanówmy się akurat w tym momencie, czy do tego tematu pasują akurat Dziady, część trzecia Adama Mickiewicza. Mówi się, że są lektury, istnieją takie, gdzie pojawiają się wszystkie wątki. Niestety aż tak dobrze nie ma, <laughs> bo nie wystarczy sobie przeczytać kilku, żeby być przygotowanym na każde pytanie. Ale faktycznie, jeśli chodzi o kwestię wierności ideałów, to Dziady część trzecia też są dobrą lekturą do tego, aby się na nią w kontekście takiego pytania powoływać. Dlaczego? Yy, mamy tutaj mm, zarówno postać Konrada, do niego dojdziemy dalej, jak i postacie więźniów w scenie więziennej. To jest scena, którą większość z Was raczej dobrze kojarzy. I y, więźniowie opowiadają sobie swoje doświadczenia. Y, one są związane z caratem, z przemocą rosyjskich władz. Opowiadają, jak cierpią, za co się tutaj znaleźli, opowiadają historię swoich jakichś przyjaciół zsyłanych na Syberię, katowanych. I w pewnym momencie jeden z nich, Żegota, opowiada bajkę, w której to bajce, jest oczywiście jak każda bajka jest to metaforyczne, opowiada o tym, jak dawno temu Bóg podarował, chciał podarować człowiekowi ziarno, ale człowiek nie wiedział, co z nim robić, rzucił to ziarno na ziemię, poszedł dalej, a diabeł, żeby zrobić jeszcze dodatkowo i Bogu, i człowiekowi na złość, zakopał to ziarno, napluł na nie, postukał kopytem i dzięki temu wyrosły z niego rośliny. Co to oznacza? Wbrew pozorom to ma duży związek z zagadnieniem, czy warto być wiernym ideałom, ponieważ to jest taka metafora, która pokazuje, że im bardziej są gnębieni Polacy, tym bardziej ta ich tożsamość narodowa, to ziarno właśnie kiełkuje. Tym bardziej są y, skorzy do tego, żeby walczyć za kraj, tym bardziej są skorzy, żeby y, jakoś się bratać między sobą i żeby wspólnie doprowadzać do jakiegoś tam finalnego dzieła. I to jest właśnie pierwszy, pierwsza ze scen, która idealnie pasuje do kwestii zagadnienia o wierność ideałom, bo wynika stąd, że tak, że warto. Mimo iż jesteśmy wierni ideałom i cierpimy, niewiele z tego mamy, oni siedzą w więzieniu, no więc tym bardziej niewiele z tego mają, to jednak w dalszej kolejności te ideały zakiełkują. I to pod tym względem pasuje idealnie. Ewentualnie można powiedzieć, że wierny swoim ideałom był ksiądz Piotr i też to yy, poskutkowało pozytywnym jakimś tam aspektem. Może tak trudno zrozumieć dla nas, co w tym pozytywnego, ale chodzi o to, że ksiądz Piotr dzięki swojej pokorze, dzięki wierze i dzięki temu, że to dla niego było ideałem, żeby nie być zadufanym w sobie, żeby tam y, zawierzać Bogu, to on w nagrodę dostał, y, otrzymał wizję, w której właśnie widzi tę Polskę jako Chrystusa narodów. Więc on również, może w nieco innym kontekście, ale także pasuje jako argument, że tak, warto być wiernym ideałom. Z kolei Konrad to już jest bardziej em, kłopotliwe, już tutaj musielibyście się mocno nakombinować, żeby akurat jego podać za przykład. Z tego względu, że on też nic z tego nie zyskuje, jest wiernym swoim ideałom w tym kontekście, że y, jest przekonany, że najważniejsze jest wyzwolenie narodu i doprowadzenie do tego, żeby naród nie cierpiał i w pewnym sensie sam siebie składa w ofierze. W jakim sensie, no to znowu się odwołam do platformy EQURS, bo tam dokładnie to omawiamy. Tutaj tylko wspomnę, że radziłabym raczej brać postać tych więźniów i księdza Piotra, ale jeśli już się zdecydujemy na Konrada, to o tyle da się to wybronić, że można powiedzieć, że mimo iż spotykały go cierpienia, to jednak on w pewnym sensie uzyskuje ostatecznie jakiś spokój ducha, bo kiedy widzimy go po raz ostatni, to on jest taki już gotowy na to wszystko, co, co będzie go spotykać. Ale to jest taka wierność ideałom już na takim metapoziomie, czy to psychologicznym, czy takim mało konkretnym, więc jednak jeżeli decydujemy się przy takim temacie na dziady, to bym stawiała na scenę więzienną przede wszystkim względnie księdza Piotra. To była tylko część, drobna porcja wiedzy. Jeżeli przygotowujesz się do matury i chcesz to zrobić w sposób systematyczny, zapraszamy, zapraszam na platformę e kurs kropka p l, gdzie znajduje się um, cały kurs właśnie podzielony na epoki, na zagadnienia i pozwoli przygotować się zarówno do matury podstawowej, jak i rozszerzonej, ponieważ poza tematyką, która przyda się i do tej, i do tej formuły, również pojawi się wiele porad praktycznych, jak pisać rozprawkę, czy jak poradzić sobie na maturze ustnej.